Jak wiadomo, drobne prezenty podtrzymują przyjaźń. Czy jest coś lepszego od gwiazdy betlejemskiej przed świętami Bożego Narodzenia, czy w trakcie samych świąt? Jest to znak przywiązania, małego podziękowania lub tak po prostu. Za chwilę chcemy pokazać, w jaki sposób łatwo, szybko i za pomocą prostych środków można przekształcić każdą gwiazdę betlejemską w nastrojowy i miły dla oka prezent. Na potrzeby naszego przykładu wytniemy najpierw pasek kartonu o długości obwodu doniczki. Podobnie postępujemy z szeroką taśmą dekoracyjną, którą jednak przycinamy na długość większą o kilka centymetrów. Bogata oferta wysokiej jakości taśm dekoracyjnych z krawędzią z drutu umożliwia dostosowanie dekoracji do najróżniejszych gustów klientów. Pasek kartonu z taśmą dekoracyjną mocujemy na doniczce klejem na gorąco. Warto przy tym zamocować taśmę nieco powyżej krawędzi doniczki. Doniczka wyda się przez to większa lub wyższa, tym samym zyska na wartości. Akcesoria z filcu są nadal modne i mogą nadać aranżacji dodatkową zimowo-bożonarodzeniową nutę. Teraz jeszcze trzeba tylko wstawić gwiazdę betlejemską, odpowiednio nawodnioną, i nasza mała aranżacja na prezent jest gotowa. Proste i niedrogie naczynia, jak ta ceramiczna doniczka, można uszlachetnić niewielkim nakładem środków. Dzięki temu staną się atrakcyjną bazą do bożonarodzeniowej aranżacji. Ponieważ ta aranżacja ma być w stylu dziecięco-radosnym, wybieramy sztywny papier w różnych kolorach po obu stronach, którego jedną stronę zawijamy na kilka centymetrów do przodu. Tak powstały pasek w dwóch kolorach oklejamy wokół całego naczynia. Zieloną choinkę bożonarodzeniową symbolizuje wąska girlanda z filcu, którą zamocujemy na krawędzi naczynia z ceramiki. Naprawdę wartościowy upominek, który sprawi jednakową radość dzieciom i dorosłym.
Wysokiej jakości naczynia, jak to, w zasadzie nie potrzebują dodatkowych elementów dekoracyjnych. Jeśli jednak ktoś chciałby dodać symbole bożonarodzeniowe, powinien starannie dopasować akcesoria do charakteru naczynia. Do tego szlachetnego naczynia w tonacji matowego srebra wybraliśmy skromną girlandę gwiazd z filcu i dwa różne sznurki w kolorze srebrnym. Ten interesujący kontrast materiałów przy tej samej tonacji barwnej podkreśla wartość całej aranżacji. Tutaj obejdziemy się w ogóle bez klasycznego naczynia. Podstawą tego fantastycznego pomysłu na prezent jest wielka kula z pianki do wtykania, która posłuży do zamocowania gwiazdy betlejemskiej. Taką kulę można kupić w każdym sklepie z akcesoriami. Do osłonięcia kuli z pianki użyjemy tak zwanej waty śniegowej, którą zamocujemy klejem w aerozolu. Ważne jest, by nanieść klej także od zewnątrz, by wata śniegowa nie rozpuściła się. Już teraz można zauważyć niezwykły, ale z pewnością modny wygląd naszego zastępczego naczynia. Dla bardziej tradycyjnych klientów do ukrycia kuli można oczywiście użyć też innych materiałów, jak papier czy folia. Wielu osobom perły kojarzą się ze świąteczno-bożonarodzeniowym nastrojem. Egzemplarze matowe i błyszczące tworzą tutaj interesujący nastrojowy kontrast. Tak zwany drut bulionowy, jako element łączący między perłami, tworzy na powierzchni waty śnieżnej kolejne efekty migotania. Stosując druty w różnych kolorach, na przykład złote i srebrne, można jeszcze wzmocnić ten efekt. Bardzo dekoracyjna aranżacja z gwiazdą betlejemską dla indywidualistów. W kolejnym pomyśle na prezent z gwiazdą betlejemską wykorzystamy proste szklane naczynie i mniejszy pojemnik z tworzywa sztucznego, który umieścimy w szklanym naczyniu. Powstałą między nimi przestrzeń wypełnimy na przykład wysuszonymi plastrami pomarańczy, jabłek oraz laskami cynamonu. Tradycyjna aranżacja we współczesnym stylu, w miłym nastroju świąt Bożego Narodzenia. W przypadku wielu opakowań byłoby szkoda, gdyby wykorzystano je tylko jeden raz. Dlatego w naszej kolejnej pracy wykorzystamy niepotrzebne już pudełko, które pomalujemy lakierem w aerozolu na złoty kolor. Zanim umieścimy naszą gwiazdę betlejemską w tak uszlachetnionym pudełku, musimy je oczywiście wyłożyć wodoszczelną folią. Ciekawostką w tej wersji upominku jest przyozdobienie pokrywy pudełka. To będzie niespodzianka.
Najpierw wycinamy kółko z tektury o średnicy nieco mniejszej od pokrywy pudełka, następnie oklejamy je materiałem. Górną stronę tektury ozdabiamy różnymi elementami dekoracyjnymi i na koniec całość naklejamy na pokrywę pudełka. Złoty sznurek będzie stanowić dobre zakończenie krawędzi, a jednocześnie czyni całość bardziej dekoracyjną. Wewnątrz pudełka klejem na gorąco mocujemy dwa pręty aluminiowe o grubości około dwóch milimetrów. Teraz wystarczy z boku włożyć pokrywę i mamy gotowy, efektowny prezent. Zależnie od gustu pasuje tutaj nie tylko czerwona, ale i na przykład kremowa gwiazda betlejemska. Gwiazda betlejemska jest oczywiście centralnym elementem także i tego pomysłu na prezent. Dodatkowo mamy tutaj bożonarodzeniowe ozdoby i dekoracje, jak bombki lub szyszki umieszczone w małej torebce. Wysokość napełnienia torebki możemy ustalić sami, wkładając do nich najpierw jako wypełnienie na przykład papier. Wszystkie elementy prezentu aranżujemy na drewnianej desce. Teraz wystarczy jeszcze tylko posypać nieco podłoże i po kilku chwilach gotowy jest prezent, który sprawi radość każdemu. Przez wybór kolorów gwiazdy betlejemskiej w połączeniu z pozostałymi elementami dekoracyjnymi możemy taki upominek optymalnie dopasować do życzeń klientów. Do transportu zaleca się przygotowanie odpowiedniego pojemnika. W ostatniej już pracy wypełnimy najpierw dużą misę ceramiczną mniej więcej w jednej trzeciej tak zwanym glińcem. Służy on jako drenaż i zapobiega tworzeniu się wody stagnującej szkodliwej dla gwiazd betlejemskich. Gliniec przykrywamy płytką ceramiczną. W ten sposób unikamy wymieszania się z ziemią, którą naniesiemy jako kolejną warstwę. Następnie przygotujmy trzy duże kawałki kory, które później założymy na krawędź naczynia. W tym celu wiercimy najpierw w korze dwa otwory i wkładamy w nie pręty aluminiowe o długości około dwudziestu centymetrów. Pręty mocujemy klejem na gorąco.
Użyta tutaj misa z ceramiki o kolorze piasku jest bardzo na czasie ze swoją szeroką krawędzią i surową, jak ręcznie wykonaną powierzchnią. Wygląd misy doskonale współgra z pełną szczelin i nierówności strukturą kory. Powstaje perfekcyjna symbioza natury i materiału, przy której gwiazda betlejemska świeci jeszcze pełniejszym blaskiem. Jest to wysokiej klasy upominek, który idealnie nadaje się na przykład na biznesowy upominek dla klienta. Podobnie jak ten wariant misy. Mamy nadzieję, że nasza mała wycieczka do pięknego świata Gwiazdy Betlejemskiej stała się cenną inspiracją dla własnych pomysłów. Dziękujemy za zainteresowanie. Więcej informacji na stronie w w w kropka s f e minus web kropka com.